Ok. No dobra, to już druga część live'u. Tak więc tą klimatyzacją możemy, tylko właśnie uważamy na spokojnie. Jeżeli chodzi o kąpanie się takich malutkich dzieci, właśnie się normalnie w morzu kąpała, natomiast to też zależy, w jakim miesiącu jedziecie, bo czasami ta woda w morzu jest już bardzo zimna. No i takiego malucha, jeżeli już moczymy mu stópki, czy go wykąpiemy w takiej słonej wodzie, to później trzeba go opłukać, tak? Zresztą my siebie też, ale takiego malucha to już w ogóle, żeby go skórka nie piekła. No i wiecie, z rozsądkiem. Ja nie zamaczałam akurat dziecka po szyję w morzu, no bo nie, po prostu nie chciałam, żeby jej chlupnęła też słona woda do oczu, jeszcze była taka malutka, nie wiedziałam, jak będzie reagować, ale tam nóżki, pupę gdzieś tam zamaczałam, czy jak fale uderzały i bardzo się, bardzo się cieszyła, po prostu piszczała z radości, także fajnie. Natomiast w basenie raczej robiliśmy zdjęcia i raczej tak, wiecie, fruwałam nad taflą wody, żeby się cieszyła, ale nie moczyłam jej w basenie, bo nie wiem, co w tej wodzie, w tym basenie jest, więc akurat jeżeli chodzi o niemowlaka, no to jeżeli chodzimy na lekcję pływania i na basenie są jakieś normy gdzieś tam zapewnione, to ok, ale w takich ośrodkach to ja tak nie mam zaufania, więc maluszka akurat w basenie nie kąpałam. Ale można, chociaż nie, ciężko by było chyba. Albo nie ciężko, właśnie, bo była jedna parka, która miała swój basenik, taki dmuchany, malutki, i przy plaży był kranik do opłukiwania właśnie, czy prysznic i kranik do opłukiwania stóp. I oni nalewali tam wody, akurat wiaderkiem przynosili i ta woda się nagrzała i dziecko się kąpało w tym baseniku, więc to też jest jakaś opcja, jak mamy takiego niemowlaczka troszeczkę większego. Okej, to co było, co powinnam powiedzieć na początku i było najważniejsze dla mnie, ja pierwsze co zrobiłam w ogóle zastanawiając się nad wyjazdem, to oprócz pytania się różnych pediatrów, koleżanek położnych i innych mam, to zadzwoniłam do pana, u którego wykupujemy zwykle ubezpieczenie, czy to takie właśnie zawodowe, czy na życie, i zapytałam, jak to wygląda, czy ludzie często jeżdżą, do jakiego kraju bezpiecznie, gdzie ta opieka medyczna jest w miarę podobna jak w Polsce i tak dalej, więc Grecja była takim stosunkowo dobrym kierunkiem. To po pierwsze, po drugie wykupiliśmy od razu dodatkowe ubezpieczenie dla nas i dla dziecka. I w przypadku, kiedy akurat wykupiliśmy w PZU, i w przypadku, kiedy coś się dzieje, no to dzwonimy pod dany numer i albo lekarz przyjeżdża do nas, albo przysyłają karetkę, albo podają nam adres, gdzie mamy dojechać w konkretne miejsce, tak? Więc to też dla mnie było takie bardzo ważne i czułam się spokojniejsza, że takie właśnie ubezpieczenie mamy wykupiony. Oprócz tego wzięliśmy moskitierę na wózek, która się mega przydała, bo okazało się, że choć mieliśmy pokój z widokiem na morze i pięknie było słychać, pierwszy raz byłam tak blisko morza, że w nocy było słychać szum fal, tak głośno było to takie uspokajające, no coś pięknego. No ale były takie komary, że tylko jedną noc tak wytrzymaliśmy i później już zamykaliśmy okna. Klimatyzacja mega słaba, taka wentylacja, trochę ten pokój był starawy, więc było nam, wiecie, gorąco. I jeżeli chodzi o malucha, no to jak wleciały wieczorem komary do pokoju, ja się starałam je powybijać, ale było ciężko. A przy takich małych dzieciach raczej nie stosujemy nic, co wkładamy do kontaktu, żeby te komary powybijać, czy nie stosujemy też specjalnie jakiejś chemii, która tutaj pomoże nam się pozbyć tych owadów, więc moskitiera wydawała się najrozsądniejszym rozwiązaniem. Choć nałożona na wózek, no trochę hamuje dopływ powietrza i jest jednak cieplej w tym wózku, bo ja też jak byłam w Afryce, to spałam pod moskitierą i pamiętam, że po prostu było mi tak pod nią gorąco momentami, że już myślę sobie, trudno, niech mnie te komary zjedzą czy pająki, ale się odsłaniam, bo nie wytrzymam, nie? Więc ta moskitiera jednak też trochę zatrzymuje to ciepło w wózku, no ale przynajmniej była tutaj <laughs> Basia zaoszczędzona w ugryzienia, a my nie. Także moskitierę też warto rozważyć. Oczywiście, jeżeli to jest kierunek ciepły, czy w ogóle słoneczny, no to krem z filtrem koniecznie. U takich malutkich dzieci filtry mineralne, one się często zmywają, zostawiają białe plamy i trzeba je często smarować, tak, te maluchy. Ale najbardziej zwracam uwagę na to, że nie przebywamy dużo na słońcu, więc jeżeli chcemy z takim dzidziusiem iść na plażę, no to my się cieszyliśmy, bo mieliśmy drzewa, więc mieliśmy cień. Jak drzewa były zajęte, to zawsze chcieliśmy mieć parasol, na pewno na słońcu byśmy z nią nie siedzieli. Miała czapeczkę jasną, biały kapelusik, który odbijał promienie słońca. I też zwykle ubieraliśmy ją tam na chwilę do wody, jak była wysmarowana w strój kąpielowy, czy żeby zrobić zdjęcie, ale większość czasu cieniutkie body, najlepiej jasne, białe, które odbija światło z długim rękawkiem i cienkie właśnie spodenki, też mieliśmy takie bialutkie, cieniutkie, przewiewne z wełny merino i ona sobie tak leżała na kocyku, czy chodziliśmy z nią tak gdzieś tam po plaży, żeby nie doszło do żadnego oparzenia. A kremik na te miejsca, które też gdzieś tam wystawały, dawaliśmy. Także pamiętajcie, dzieci się szybko odwadniają, w zasadzie to u nas jak dotkniemy głowę, to mamy twardą, a u dziecka jest ciemiączko i zaraz mózg, tak? Więc też może się szybciej po prostu ta główka nagrzewać, także bardzo, bardzo rozsądnie do tego trzeba podejść.
No i tak, jeżeli mamy dzidziusia, który ma jakieś problemy, znaczy no właśnie, jak są jakieś problemy zdrowotne, to raczej nie wybieramy się w taką podróż gdzieś dalej, czy do innego kraju, no ale powiedzmy, że nie wiem, na przykład dziecko ma nasilony refluks, mocno ulewa i my stosujemy matę, monitor oddechu, tak? Na przykład Baby Sense 7 czy jakikolwiek inny, który się podkłada pod materacyk. No to tutaj jak mamy łóżeczko turystyczne z miękkim spodem materiałowym, to to się nam w ogóle nie sprawdzi, tak? Więc wtedy, jeżeli już coś takiego używamy, no to do Pampersa Snuzo jest taki monitor oddechu, jest taka skarpetka też Overlet chyba się nazywa, ale nie jestem pewna, czy ona bodajże też, ale te dwie pierwsze wiem, że mają atest, a jako sprzęt medyczny, czy wyrób medyczny, a tutaj nie jestem pewna. Więc wiem, że też niektórzy mają po prostu strach wyruszyć bez tego. I my też od pewnego momentu zaczęliśmy używać ten monitor oddechu, bo Basia od początku spała na brzuchu. Nie chciała spać na pleckach, bo też miała taki delikatny refluks i po prostu dzieci częściej chcą spać na brzuchu, to raz. Dwa, takie miała swoje napięcie mięśniowe, że ciężko było jej utrzymać w śnie, poczuć się bezpiecznie, równowagę na plecach, bezpiecznie się czuła właśnie śpiąc na brzuszku. No i ja w zasadzie na to jakiś miałam taki spokój, żeby to dziecko sobie spało na brzuchu, no ale na pewnym etapie już właśnie zaczęła chyba w okresie tak mniej więcej 2,5 miesięcy, zaczęła spać tak, że sobie wręcz nos na wprost dawała do materaca. Ja mówię, no nie, tego to już psychicznie nie zniosę, to po prostu, a inaczej nie da się, żeby zasnęła, bo cały czas się rozbudzała, więc kupiliśmy w końcu ten monitor oddechu. No i jak wyjeżdżaliśmy, to niestety, ale tutaj by nam się on nie sprawdził w naszym łóżeczku turystycznym, więc to jest też taki jeden niestety minus. Może jest na to jakiś sposób, nie wiem, może gdyby dziecko spało na samym materacu, na podłodze, no nie wiem, może jest na to jakaś opcja, ale to już tak gdzieś tam do przemyślenia. I jeszcze chciałam Wam podać taką stronę. Jeżeli chcecie wybrać się w jakiś kierunek dalszy, to możecie wejść na stronę www.gov.pl lub wpisać właśnie w Google to, co przed chwilą powiedziałam i dyplomacja, informacje dla podróżujących. I tam macie informacje chyba o wszystkich krajach, bo to też wzięłam, zaczerpnęłam wiedzę od mamy podróżniczki, ale jeszcze nie byłam na tej stronie, czy to jest tylko o chodzi o dalsze rejony, czy o Europę też i możemy tam sprawdzić daną sytuację w danym kraju, tak, zdrowotną i tak dalej, czy jest bezpiecznie, czy niebezpiecznie. Jeżeli chodzi o podróże dalsze, typu na przykład Afryka, no to znów musimy się zapoznać z tematem. Czy panuje malaria, tak? <laughs> Jeżeli jest w danym kraju malaria, no to malaria jest bardzo niebezpieczna dla kobiet w ciąży i dla dzieci. Największa zachorowalność, właśnie też jak byłam tam w Zambii, to no powiem szczerze, że dużo dosyć dzieci, mimo że jest jakby na to lek, który pomaga wyjść z tej choroby, czy ją zaleczyć, ale dużo dzieci umierało, jeżeli chodzi o malarię. Także są kraje, są miejsca na świecie, w których nie jest bezpiecznie, tak? Pod kątem właśnie zarażenia się czymś i to już musimy tutaj, jeżeli jakiś taki egzotyczny kierunek chcemy wybrać, to się dokładnie dowiedzieć, jak to jest z bezpieczeństwem w tym kraju, jak to jest z jakimiś szczepieniami dla nas, czy dla dziecka, czy takie dziecko też się wtedy szczepić, to tutaj już trzeba trochę podrążyć temat, porozmawiać z pediatrą lub nawet z lekarzem chorób tropikalnych. Można się umówić na wizytę i dowiedzieć się trochę więcej na ten temat. Dobra, myślę, że chyba takie najważniejsze informacje, które chciałam przekazać, to powiedziałam. Przeczytam teraz tutaj, czy coś pisaliście, czy jakieś pytania macie, ale chyba nic tutaj nie było z tego, co widziałam. Jeżeli macie jeszcze jakieś wskazówki, to możecie śmiało pisać, bo tak jak mówię, no, to nie jest taki typowo położniczy, to nie jest moja mocna strona ten live, ale starałam się poszperać, popytać. Na wyjście ze szpitala ubranka to już, <laughs> kochana, inny temat teraz, ale znów na cebulkę i nie może być dziecko w puchatej kurtce, tylko w otulaczu w foteliku samochodowym. Najlepiej nagrzać auto, jak idziemy, tak żeby po prostu nie było takiej zimnicy w tym samochodzie. Dobra, a już tutaj chyba nie widzę, żeby ktoś coś pytał, tylko dołączyliście. No dobrze, możecie mi napisać, czy planujecie taką podróż, myślicie o tym, czy może byliście. Możecie napisać, czy mieliście jakieś doświadczenia swoje takie negatywne na przykład. Dobra, wiecie co, ja tutaj... A co Pani myśli o podróży 6-godzinnej miesięcznego dziecka samochodem? No, myślę, że ja jest, znaczy, moment, inaczej. Jeżeli to jest podróż po Polsce, w sensie tak, że zostajemy w kraju, to okej. Natomiast ja z noworodkiem, czy nawet z takim już miesięcznym dzieckiem sześciotygodniowym gdzieś tam bym się nie wybierała poza granicę, nawet do takich Czech.
Po prostu nie. Zostałabym tutaj jednak w okolicy, żeby też nie było bariery językowej, jakby trzeba było do szpitala czy cokolwiek. Natomiast jeżeli musicie gdzieś przejechać na przykład na święta, to ok, tylko pamiętajmy właśnie i to też na wakacje, zabierajcie ze sobą książeczkę zdrowia dziecka, tak? Wszędzie ze sobą zabieramy też książeczkę zdrowia dziecka i przerwy robimy znowu, tak? Co półtora, co 2 godziny. No czasami, jeżeli to dziecko jest naprawdę w tej podróży spokojne, no to powiedzmy te 3 godziny i robimy przerwę też na karmienia. Jak tylko uda mi się zajść w ciążę, to planuję wszystko z moim maleństwem. Trzymajcie kciuki. No trzymam, trzymam. Bardzo mocno będę trzymać za Ciebie kciuki. No dobrze, kochani, no to myślę, że chyba to już takie najważniejsze informacje. Widzę, że nikt tutaj nic... Jak dojazd autokarem z lotniska do hotelu, jak nie mamy fotelika? O, dobre pytanie. No my nie mieliśmy fotelika, więc na kolanach, ale nawet jeżeli masz fotelik, to pamiętajcie, że autokar często jest no, policzony na transfer dorosłych osób, więc takie małe dziecko liczone jest jako po prostu przewożone na przykład na kolanach, więc też nie jest powiedziane, że my będziemy mieć możliwość zamontowania fotelika. To jest takie <laughs> trochę bym powiedziała carpe diem. No ale jeżeli by się udało, to oczywiście dobrze by było ten fotelik zamontować, przypiąć. Oczywiście tyłem do kierunku jazdy. My wieźliśmy ją na kolanach i to też był mega stres. Pamiętam, że jak jechaliśmy tym autokarem, no już wtedy spała, chociaż była strasznie mocna klima w tym autokarze, więc ja chyba nawet, nie, kaptur, no właśnie, dlatego wzięliśmy bluzy z kapturem, żeby też się nie przeziębić. Pamiętam, że patrzyłam tak na męża i byłam taka wkurzona, jakby to sami była jego wina, wiecie, że kurde, przecież jakikolwiek wypadek stłuczka, to co z tym dzieckiem. No i tak, to są właśnie te takie minusy podróży, niestety, ale możemy wziąć taksówkę i zamontować po prostu fotelik z tyłu, tak? To też jest opcja droższa, ale jest. Dobra, patrzę, co tu jeszcze piszecie. Dzień dobry, dopiero weszłam na live, mam pytanie, ponieważ dopiero urodziłam 10 grudnia, mam za mało pokarmu. Kochana, to niestety, ale to nie dzisiaj live o tym. A tutaj położna lub doradca laktacyjny musiałby Cię wesprzeć. Podróż z 5-miesięcznym dzieckiem do Chorwacji. Nie spodziewaliśmy się takiej plagi komarów. Myśleliśmy, że dziecko ma ospę, także polecam zabrać tam również moskitiery. No dokładnie, dokładnie. Nasza Basia też była po jednej nocy, właśnie jak nie założyliśmy, też miała takie małe kropeczki, jestem się kurczę, ale potem właśnie wiedziałam, że to są komary. Max 90 ml mam co 4 godziny, no ten.
Te przerwy dla noworodka na długiej trasie jak powinny wyglądać? Można zostać w samochodzie i tylko go rozprostować, czy są jakieś inne zalecenia? Nie, no wiecie, po prostu wyjąć z fotelika, nakarmić tak, żeby było komfortowo. No jeżeli jest bardzo gorąco, otwieramy drzwi, no to gdzieś tam dobrze na tej stacji benzynowej czy w restauracji się schować. No u noworodka no zależy, jaka to jest długa podróż. Bardziej u takiego już niemowlaka on będzie potrzebował przerwy, żeby się porozglądać, żeby go ponosić troszkę inaczej, na przykład przez ramię albo przodem do świata, albo położyć go na brzuszku, tak, żeby sobie troszkę odpoczął. Ale u takiego noworodzia, świeżaczka, to jest tak naprawdę po prostu przerwa na karmienie, na odbicie, na zmianę pieluszki i to już jest dla niego to rozprostowanie, tak? Polecam zgłosić podróż w systemie ODYS na stronie ministerstwa. Dostajemy wtedy informację na telefon, na przykład w przypadku pożaru chyba miało być, tak? Z kim należy się kontaktować? No, to też ważna informacja, to możecie sobie dopisać. Dobrze, dziewczyny, to dziękuję. Będziemy kończyć, bo ten live widzę już 1,5 godziny trwa, także bardzo długo, bardzo długo, a pewnie jeszcze by można mówić i mówić. No, życzę Wam owocnych decyzji. Nasze wakacje były piękne, bardzo się cieszymy, że pojechaliśmy, mimo że było trochę stresu i pewne rzeczy nie wyszły tak, jak chcieliśmy. No i na pewno niebawem, jak się uda, to znowu gdzieś pojedziemy. Natomiast właśnie nie wiem, czy tym autem, czy tym razem nie spróbujemy samochodem, bo trochę ten samolot tak w głowie nie umiem przerobić tego stresu jakoś. No i myślę, że to jest klucz do sukcesu. Ale skoro przed porodem i przy porodzie mi się udało i w ciąży, i w połogu, to myślę, że jest to do zrobienia. Tylko znów trzeba sobie mówić, afirmować, że to jest okej, że jest dobrze, że nie trzeba się tym stresować, że można zachować spokój, że to normalne, że dziecko czasem popłacze i tyle, tak z akceptacją podejść do tematu. No dziękuję Wam bardzo za dziś, trzymam kciuki i do zobaczenia. Pa, pa. I tu też się rozłączamy.